Kurwa. Dzień dobry.
I trzynasta skoczenie.
Statowym na zwiedzaniu.
Co? Z tatą na zwiedzanie.
<laughs> Kurwa. Będzie, będzie grubo.
Będzie zabawa.
Start pod górę, kurwa. O chuj. Jest taki no. No to też jest ciasno. <laughs> I to bardzo ciasno. Tu jest kurwa prosta.
To tak jak w Grodkowie jest, jak już na prostej jedziesz, to wtedy tam skacze tam
Tam jest lądowanie.
No właśnie, tu chyba nikt nie trenuje, no przecież by na
Tam.
Nie, nie, tam, tam, tutaj, tutaj.
najeździe trawa rosła.
To jest jeżdżone, widzisz, przez tubylczyk chyba tutaj.
No.
No.
Kurwa.
No i tu naleją.
Zobacz, tu coś kurde zgrywane.
Uhu.
Zerwali coś. I tu od tego miejsca jest, patrz, tu jest świeże.
No.
Rek reksik z wybiciem z katapulty. Ale tu jest zawijka fajna, taka hop. I tam nie wiem gdzie jest.
Teraz to już jest...
No tam jesteś na przeciwnym tym, nie?
Teraz to jest nim do wyhamowania, to przednie koło pójdzie w pizdu.
No ale zobacz, tam masz tego Rexa. Ten Rex chyba jest po to, żeby tam trochę się wyhamować.
Kurwa. Uj.
Ale że jak nie będziesz pamiętał, to, to na każdej górce będziesz hamował.
Kurwa.
To zwykle to będziesz
No, no tak będzie, no wiesz, jeden, ten co będzie wiedział, to kurwa ten, bo jest kurwa na głowę to skoczy.
Oho.
No to można skoczyć, a jak nie wiemy, to co?
Nie?
Co?
Kurwa.
No wiesz, no oni tu może mają jakiś przejazd, nie? Bo tu widzisz, że agregatem ruszył.
Ja pierdolę. Kurwa.
Przecież kurwa leciałem jak Zorro i Perci, kurde.
Zachciało się M P. Kurwa, i co dalej? Będzie ciekawie jutro.
Dziury porobią, nie?
Z lasku jest normalna hopka pierwsza. Tam idzie Lechu. Ten tor jest kurwa ogromny.
Jest kurwa gigantyczny. To będzie po tym torze chyba Głogów polubię naprawdę, bo jest ciężko w chuj. Tam jest górka? Czy to jest taki
No, skok taki do góry na pół.
zium? Tam jest siup, stepo. Dobra, ale tu jest chyba bez niczego, nie?
No musimy wejść tam do góry, żeby ludzie mieli koniec toru, no bo tutaj zawijasz i zaś już tam będziesz wskakiwał w prawo i...
O, na metę. No, no, no. No to jest bulwa na bulwie tutaj. Ojciec, powiedz mi.
Puszczę trochę wody, żeby rano nie było za dużo.
Kurwa. Siup. Fura gotowa. Jest. Drugi trzymacz założony. Żeby się kurwa nie przekręcała. No, także będzie co jechać. Dzień dobry. Już z M P. Tu, to jest wjazd do depo.
A tu masz wyjazd.
Nagrywa? To nie widzę. To nie nagrywa.
Za wolno. Dzień dobry. Uwaga. Kurwa. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale jesteśmy po pierwszym biegu. Jest lipa jak chuj. Ale cało dojechaliśmy. Nie, Mati?
Lampa jak skurwysyn, ale dojechaliśmy.
Dojechaliśmy. Kurwa, kanty wszędzie. E, kurzy się powoli. Znaczy nie powoli, bo już się kurzy. No i kolejki nie, nie pomagają. Takie o. Tutaj. Byle przeżyć drugi bieg i zawody udane.
O co chodzi? Ojej.
No ty jesteś szybki, kurwa.
Człowieku, bym ich wszystkich rozjebał rowerem.
<laughs> Dzień dobry. <clears throat> Widzimy się już po M P. Także no. Drugi bieg przeżyłem. E, przeżyłem. E, poszło mi rewe-, niezbyt rewelacyjnie, ale przeżyłem. To jest najważniejsze. E, ogólnie było fajnie. W sensie tak, w sobotę przechodziliśmy tor. E, bałem się go, e, bo ja nienawidzi, nienawidzę torów, gdzie po prostu ja zeskakuję i nie wiem, gdzie lecę. Tutaj było dużo takich elementów, bo ten tor był ogólnie mega fajnie umiejscowiony na takich faktycznie górzystych terenach. E, mogę go porównać do Głogowa na sterydach. E, ale o dziwo w poniedziałek, w, w, w pierwszy trening, e, jak pierwsze kółka zrobiłem, pierwsze trzy kółka i tak zapoznałem się z tym torem, już spamiętałem wszystkie górki, to jechało mi się całkiem przyjemnie. E, jechało mi się przyjemnie, e, nie mogę tego ukrywać, co i tak nie widać po wyniku, e, ale no byłem tam pierwszy raz. E, wiadomo, e, jak jesteś gdzieś pierwszy raz, to nie zawsze czujesz się komfortowo, bo tak jak na przykład inni zawodnicy może już byli parę razy, tak jak na przykład Kulczyk. E, pozdrawiam cię, Mateusz. E, zdrówka, bo żeś zajebał <laughs> niezłego dzwona. E, no. Pierwszy raz byłem na tak długim torze, e, co jednocześnie był duży plus, bo <clears throat> mimo że był taki długi, to i tak były, e, nie czuło się aż tak tego czasu, co jest fajnie, e, fajnym plusem. E, I co dalej? E, no, treningi przejechane, później była czasówka. Po czasówce, no, zrobiłem numer jak amator, bo tak, tak długo szukałem swojej ścieżki, że nie pojechałem żadnego szybkiego koła. E, bo jak już stwierdziłem, że dobra, czas na szybkie koło, to patrzę, szachownica i był klops po prostu. <laughs> Chyba miałem dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, równo dwa pięćdziesiąt chyba miałem na czasówce, co i tak to nie jest rewelacyjny czas. E, inni chłopacy mieli chyba po dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści, dwa czterdzieści. No to jest sporo. E, to jest sporo. No ale no nie jechałem żadnego szybkiego koła. Nie wiem jak, nie, nie patrzyłem na jakie czasy miałem w wyścigu, bo w wyścigu na pewno jechałem dużo szybciej, bo parę kółek jechałem tam, e, w kupie. <clears throat> E, ale ogólnie zawody udaję, uważam za, za zaliczone pozytywnie. Przejechałem cało, e, Chełmno. Spodobało mi się. Mm, sprawiało takie wrażenie strasznego, ale okazało się, że nie, nie będzie tak straszne. No, zostały tylko trzy rundy, y, strefy zachodniej.
Eee, trzy rundy strefy zachodniej, mm, Głogów, Nowogard i Chojna. Eee, no Głogów, no, no nie lubię. Może polubię po Chełmnie. No nie lubię Głogowa. Kurwa. W sensie kurczę. Kurwa mać. No nie lubię. Eee, Nowogard uwielbiam. Boże, uwielbiam Nowogard. Jezu, czekam na Nowogard. No i Chojnę też przeżyję. Chojnę lubiłem, dopóki nie wjebali tego piasku tam. Chojnę lubiłem. Chojna też fajna. Może ta druga runda będzie lepsza niż ta pierwsza w tym roku. Eee, zobaczymy. Trzy tygodnie. Wszystko się rozstrzygnie. Eee, no, także kończąc. Eee, zdrówka Mati. Mam nadzieję, że nie poobijałeś się za mocno i zdrówka gipsu, Kubuś. Niech ta nóżka się szybko kuruje. I widzimy się w przyszłym sezonie. Eee, no, także do zobaczenia. Widzimy się na vlogu z Głogowa na pewno.